Witam Was, kochani. Chciałam Wam pokazać moją szklarnię w styczniu. Tutaj już są oczywiście grządki uprzątnięte i jakieś takie uprawy <laughs> zimowe. Wykopałam sobie selery takie naciowe i one tutaj bardzo widać ładnie się przyjęły. Tutaj mam wsadzoną cebulkę, a tu wykopałam z grządek na ogrodzie, bo ona jest zielona, ale na pewno lepiej będzie jej w szklarni. Zaraz ją posadzę. Tutaj jeszcze mam jakieś sadzonki sałat, które jesienią siałam, ale widzę, że się przyjęły. O, tutaj Wam pokażę, jaka ładna sałatka. Ta część tutaj środkowa, bo jeszcze tutaj muszę to zrobić, jest już tak przygotowana na przyszły sezon. Jest tutaj kompost i na to jest taka ziemia, która wilgoć bardziej trzyma. Z takiej góry, co Wam <laughs> kiedyś pokazywałam, że dostałam górę takiej fajnej ziemi. Bo ogólnie ziemia u mnie jest piaszczysta i ja w zeszłym roku ją, wiecie, przygotowywałam, pokazywałam tam na filmikach. I ile bym tu nie lała wody, to zawsze będzie piach, mimo że to był kompost i obornik, ale ta macierzysta jest piaszczysta i jednak ona zawsze będzie taką miała strukturę. Chociaż to jest dobra ziemia, bo ona jest dzięki temu też przewiewna, no ale szybciej wypłukują się składniki, szybciej wysycha. No więc właśnie tą ziemię tutaj, o zobaczcie, ona jest taka fajna, próchniczna. Nasypałam sobie, tak zrobię zresztą w każdej części. W tej, w tych pobokach i będę selery też prze-, przenosić. Tam patrzcie, jeszcze mam buraczki. Ta ćwikła tak trochę odbija, bo mi kilka sztuk zostało i burak jako bulwa jest super, nic mu się tutaj nie stało. Tutaj jeszcze planuję właśnie w tych częściach posiać, ale to może już później jakieś tam rzodkiewki, rukole może, takie wiecie rzeczy, które w miarę mrozoodporne są. I tak, na razie nie przykrywam tego żadną agrowłókniną, nie ma na razie mrozów. Ta środkowa grządka jest też najcieplejsza, warto o tym pamiętać, bo te przy ściankach zawsze będą chłodniejsze, a ta środkowa będzie zawsze najcieplejsza. I jeszcze chcę przesadzić tutaj, bo znalazłam tam w ogrodzie takie jakieś, nie wiem czy to samosiejki, czy kiedyś sadziłam, sałaty, kilka sztuk, więc je tutaj przesadzę, bo one tam nic z nich nie będzie jeszcze, jak będzie jakiś mróz w lutym, to mi to zniszczy, a tak tutaj jest większa szansa, że przeżyją. O, zobaczcie, tutaj znalazłam taką fajną sadzoneczkę. Ona jest taka nakrapiana sałata. I jeszcze tutaj znalazłam kilka. O, tutaj. Więc ja je zaraz wykopię, przesadzę do szklarni, uprzątnę resztę tutaj tych badyli. No i będzie grządka na przyszły sezon już gotowa.
No już posadzona, tutaj jedna, druga, tak między tymi selerami. Tutaj takie jeszcze maciupkie. I mam nadzieję, że będzie im tutaj dobrze. Także powiem Wam, jestem mega zadowolona z tej szklarni i z tych grządek, bo one u mnie bardzo, bardzo się sprawdziły. Bardzo y, ułatwiają porządek, utrzymanie porządku tutaj w szklarni, organizację. Dobrze trzymają i wilgoć, i tą ziemię. Ta ziemia gdzieś mi tam się nie rozsypuje na boki, wiecie, nie wypada z tych grządek. No bardzo, bardzo fajna sprawa, polecam. No i też cieszę się, że teraz taka pogoda w miarę jest niemroźna. No to będzie możliwość tutaj, wiecie, żeby to się rozwijało, żeby tutaj pierwsze zbiory były, bo naprawdę taki seler zimą z własnej hodowli, z własnego ogródka, no to jest coś wspaniałego. Też nie chcę sadzić tutaj, wiecie, takich roślin, które mają długi okres wegetacji, bo te selery i tak kwitną na wiosnę, więc są likwidowane u mnie. No i akurat zlikwiduję selery, zlikwiduję tutaj cebulki. Przyjdzie maj i będziemy sadzić pomidory. Także no, żeby tutaj teraz nie sadzić nic takiego, co będzie później kolidowało nam z tym, z sadzeniem pomidorów. No to tyle, słuchajcie. Będę Wam pokazywać <laughs> moje uprawy tutaj szklarniowe. Teraz właśnie na dniach będę jeszcze uzupełniać te grządki tutaj. No wszystko, wiecie, robię tak nie o czasie, <laughs> bo już większość pewnie ma wysprzątane, przygotowane na przyszły sezon. No niestety, jak zapracowany człowiek, to jak może będę kiedyś miała więcej wolnego, to bardziej to będę robić poprawnie. <laughs> I rzodkiewka po kilku dniach wykiełkowała. Temperatura gleby, temperatura w szklarni.
Jeszcze w szklarni można wysiać koper. Ja lubię tego Lucullus i szmaragd. To są chyba moje ulubione dwie odmiany. No też gdzieś może po bokach w szklarni y, posieję. I jeśli o mnie chodzi, to chyba w szklarni będzie wszystko. Jeszcze wysieję w domu na rozsady pewne rzeczy, to zaraz Wam pokażę. Na rozsady sobie chcę wysiać y, taką sałatę masłową zimującą. To też będzie do szklarni. Ale to w domu przygotuję rozsady i kiedy one wykiełkują, to je do szklarni przeniosę. Moje kapustne się nie udają, ale ja za co roku się nie poddaję i tam coś próbuję. To jest jakaś taka ekspres, bardzo wczesna, yy, najwcześniejsza tu piszę nawet. Kapusta biała głowiasta. I ja myślę, że jak ją zasieję też na rozsady i przeniosę szybko do szklarni, to ona mi nie wybiegnie i będzie fajnie rosła, bo to są takie rzeczy odporne dosyć na mróz. I może uda się w tym roku, ale to tylko parę sztuk. Kapustę chińską chcę też posadzić, posiać na rozsady, bo ona mi się udaje albo bardzo wczesną wiosną, albo jesienią. No i jeszcze mam tutaj musztardowca o takich bordowych listkach i jeszcze mam zielonego. Zaraz Wam go pokażę. O, tu jest też musztardowiec zielony, tylko ja to jest właśnie z nowych zamówionych nasion, więc yy, dokupiłam sobie go, bo on ma łagodny smak. Ten, yy, nie, przepraszam, ten jest ostry smak, łagodny jest ten, tutaj nawet jest napis. Łagodny smak to jest ten bordowy, a taki ostry, pikantny jest ten zielony. Ja bardzo lubię musztardowce, nie w dużych ilościach, ale y, jako dodatek to bardzo. Y, to jest bardzo w ogóle zdrowe warzywo, zdrowa roślina. No i kapustę pekińską, bo też właśnie ona mi się udaje tylko albo wczesną wiosną, albo jesienią. No i też właśnie chcę ją w szklarni później yy, tak jako sadzonki tutaj przechowywać. To jest szklarnia nieogrzewana i nie będę jej ogrzewać, bo nie ma możliwości, więc ja myślę, że no, zaryzykuję. To nie będzie dużo sadzonek. Pierwszy raz się, wiecie, decyduję na tak wczesne wysiewy, bo zazwyczaj to ja dopiero w lutym zaczynałam cokolwiek wysiewać, ale teraz, ponieważ właśnie widzę, że w tej szklarni fajnie, fajnie się trzymają roślinki, to sobie właśnie spróbuję w tym roku niektóre rzeczy, niektóre mówię, posiać wcześniej.
No, to do szklarni byłoby tyle. A w domu na rozsady to chyba pomału już zacznę siać selery i cebulę. Seler Maxim, no nie udał mi się w tym roku. U mnie w ogóle selery, korzeniowe rośliny to bardzo ciężko jest uprawiać i kapustne, ale nie poddaję się, bo zawsze tam, wiecie, coś było. Natomiast jestem bardzo, bardzo, to chyba był ten nugget, tak. Bardzo zadowolona z tego seleru, selera naciowego, bo on tutaj właśnie w szklarni teraz rośnie przesadzony, ale był bardzo, bardzo taki właśnie chrupiący i długie miał te łodyżki, także też go zasieję już na rozsady na ten rok. No to w domu pomalutku tam może właśnie sobie będę wysiewać jeszcze do końca stycznia. I tutaj jeszcze mam <clears throat> pory i cebulę. Cebulę mam, cebulę, wiecie, Globo i zadowolona z niej jestem. To chyba była ta Globo, tak. Cebulę Globo, pory różnego rodzaju, ale sobie wybiorę jakieś takie. O, tu jeszcze cebulę zimującą mam, to będę później siała, siedmiolatkę może zasieję, ale to do gruntu, już tak później na wiosnę. <clears throat> Z tych por to chyba ten winter fajny był. On taki ciemnozielony jest i dosyć yy, elefant też. Yy, I on fajnie zimę prze, przeży, przeżył, <laughs> ten winter. No to właśnie będą selery, pory, to takie, wiecie, tradycyjnie, chyba już też większość z was myśli o wysiewie tych, tych warzyw. No i też właśnie będę się tutaj posiłkować szklarnią, żeby te sadzonki mi, ale to już później, bo, bo pory i yy, cebule, selery, to one długo, długo rosną, żeby je dopiero później do szklarni wynieść i tutaj y, trzymać jeszcze sadzonki przed wysadzeniem do gruntu. Jeszcze myślę zasadzić, yy, wiecie, ten, na pomidory to zdecydowanie za wcześnie, nawet na paprykę, jak dla mnie. Paprykę może pod koniec stycznia, bo właśnie też z uwzględnieniem tego, że ona będzie mogła być w szklarni, w doniczkach, zanim pójdzie do gruntu. Ale myślę wcześniej posadzić w tym roku może bakłażany i mam tutaj ten mój rodzynek ulubiony brazylijski. Ja go muszę w tym roku wcześniej posiać, ponieważ w tamtym roku za późno go posiałam i yy, no, przemarzły mi owoce, nie, nie zdążyłam, tam parę sztuk tylko zerwałam, a bardzo lubimy. No więc teraz chyba właśnie wysieję tego rodzynka.
No naprawdę powiem Wam, że ze szklarnią jest taka wygoda, ponieważ właśnie już w kwietniu można sobie wziąć te sadzonki do szklarni i one jeszcze zanim do gruntu gdzieś tam pójdą, to sobie tutaj siedzą. Jest bardzo to pomocne. A w gruncie, ponieważ u mnie ziemia jest rozmarznięta, widzę, że chwasty zielone zaczynają kiełkować, więc pokuszę się i posieję marchew i pietruszkę korzeniową, bo naciową mam, korzeniową pietruszkę i marchewkę. Bo powiem Wam, że nawet moi znajomi marchew sieją jesienią i mają tak potężne marchewki, że ja w życiu takich nie widziałam. Więc można i tak. Pasternak może też wysieję, bo on długo wschodzi, bardzo długo. Tu są takie pietruszki znane. Lenka. O, chyba tą też miałam i dosyć fajnie wzeszła. Wczesna była. Pasternak. Marchewek może tych kulistych nie wiem, czy w tym roku będę siała, bo one malutkie są, nie? Długo się czeka. No, jak na marchewkę to wcześnie, ale no chyba wolę te dłuższe. I takie sobie biorę typu karotella, bo ja tam nie, nie, nie sieję tego dużo, żeby przechowywać, bo nie mam za bardzo gdzie. Ale tak wiecie, na, na bieżące potrzeby i tak naprawdę jeszcze mam marchewkę w gruncie i wykopuję ją tak, taką reszteczkę dla świnek <laughs> morskich, szczerze powiem, najbardziej, bo one teraz są spragnione jakiegoś takiego, wiecie, soczystego, zielonego, chociaż to nie jest zielone, ale takie, wiecie, no, no my też tam podgryzamy, ale jeszcze, jeszcze właśnie jest marchew u mnie w grządce. No to kochani, to już będzie naprawdę tyle. To taki był krótki, krótki taki update, co ja będę wysiewać, bo no nie będę teraz szaleć, no słuchajcie, styczeń, luty, jeszcze dni są krótkie, za chwilę będą nam te sadzonki wybiegać w mieszkaniach. Widzę, że tutaj w szklarni sobie niektóre rośliny radzą, więc no, będę dosiewać jeszcze właśnie koper, ale tak naprawdę to chyba luty, marzec już bardziej się zaczną wysiewy takie na rozsady. <clears throat> No więc tak Wam pokazałam. Jeszcze oczywiście pokażę Wam jakieś takie rzeczy, które nowe w tym roku kupiłam, ale to już w innym filmie. I jakieś takie ciekawostki, albo może coś, co się mi podobało. Może, o, jeszcze taki chcę odcinek zrobić o paprykach, bo w tym roku dużo, dużo kupiłam papryk. <laughs> No i chcę popróbować nowych odmian. To na razie będzie tyle, kochani, żegnajcie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, pa pa!
Jest początek stycznia. Yy, uprzątnęłam tutaj tą grządkę, gdzie buraczki jeszcze były i zobaczcie, <laughs> jakie piękne buraczki. No nie są duże. Mają bardzo dużo takich nowych listków, które myślę na sałatkę zużyję i też się nasze świnki morskie ucieszą. Bardzo soczyste te buraki, bo ja tak przekroiłam kilka, to wszystko z nimi ok. I listki fajne, świeże. Także polecam uprawę w szklarni między pomidorami buraczków. Teraz będę też tutaj rzucać obornik i kompost może. Taki już przerobiony obornik, on tutaj stał całe lato. Tu środkowa grządka, no to tam już wam pokazywałam selery. Cebulki powsadzałam. Tu wiecie, są takie cebulki, które gdzieś ich nie wykorzystałam w zeszłym roku. One już miękkie są, ale gdzieniegdzie się trafi, o taka, no to przejrzę je, resztę na kompost. Tu gdzieś miałam zapomniane z zeszłego roku czerwone, ale też widzę, że niektóre puszczają, więc te wybiorę, które tam oznaki życia mają i wsadzę je tutaj między te selery. Już tam powsadzałam dużo tych cebulek. Po prostu, wiecie, na szczypiorek chociażby. I chcę sobie jeszcze posiać, tam rzodkiewka już w pierwszej grządce kiełkuje, bo było ciepłe dni, ale na pewno szpinak, ten zimowy, który będzie odporny na mrozy, sobie zasieję i to jest, to jest chyba ta raszponka, tak, tylko oberwane mam. No właśnie raszponkę chcę sobie po, posiać, bo ona też jest odporna na mrozy. No co prawda jakieś tam zapowiadają pod koniec stycznia minus osiem w nocy, no więc no zobaczę, może wtedy przykryję to agrowłókniną, ale też te rośliny są, wiecie, zahartowane, te selery na zewnątrz to już minus tam piętnaście wytrzymywały w nocy, tylko że właśnie jak śnieg je przykrywa, to one gniją. No a tu w szklarni nie będą przykryte śniegiem. Także słuchajcie, jestem zachwycona tą szklarnią, że ona umożliwia tak naprawdę, no wiadomo, jeżeli jest zima łagodna, bo nieogrzewana szklarnia, to nawet jak będzie zima bardzo ostra, to też rośliny zatrzymają jakiś ten swój wzrost. Ale nawet teraz, o, jest tak pochmurno, wiatr wieje, to ja sobie siedzę tutaj, czyszczę te buraczki w szklarni, muzyczkę włączyłam i jest tak przyjemnie na działce i ja już sobie nie wyobrażam bez szklarni <laughs> funkcjonowania. Zawsze coś tutaj właśnie można sobie porobić, po, po, przygotować się już do następnego sezonu. No, także dzisiaj takie plany mam. Bardzo się cieszę z tych buraczków, bo to taka niespodzianka w styczniu.
Teraz zdejmę to sianko, tą ściółkę, no bo właśnie chcę tam przygotować już na przyszły sezon te gleby. Mycie szklarni to już, wiecie, zostawiam sobie na wiosnę i wtedy sobie to jakoś przetrę, myślę, te, te, bo zostały takie, widzicie, z tych moich oprysków, bo tam ten wapń te opryski zawierają, no to takie plamki, ale to nic nie szkodzi temu poliwęglanowi, bo to nie jest jakieś żrące. No i tak sobie przetrę ją, dosypię świeżych trocinek, no i super, i będzie gotowy przyszły sezon. Tak Wam chciałam tylko pokazać migawkę. <laughs> O, a tutaj jeszcze mam, słuchajcie, pory i cebulę. Gdzieś mi się tam zawieruszyły i nie wysadziłam ich w zeszłym roku. No więc może te cebulki też gdzieś powsadzam. Tak już bardziej na szczypior, bo pewnie na wiosnę zakwitną. No pory to już chyba do wyrzucenia, bo i tak niedługo świeże będę siała. No tutaj cebulka, jakieś tam puszcza. Tu selery. Jeszcze właśnie dzisiaj wykopię na tą trzecią grządkę, trzecią część tych selerów naciowych, póki nie przyjdzie znowu mróz i śnieg. <laughs> No to na razie żegnajcie, kochani. Do zobaczenia, do usłyszenia.